Cześć, ja jestem Kuba i witam was na kanale WE2ke. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Supraland. Jest tylko jeden mankament, ponieważ drugi odcinek nagrywałem na moim starym komputerze. Aktualnie mam nowy, jak widać nic się nie zacina, wszystko jest dobrze, wszystko widać. Ziomek nie teleportuje się, jakby nie ma 2 FPS-ów, nie ma 3 klatek na sekundę, jest super świetnie. Ale niestety drugi odcinek jak nagrałem, ja na podglądzie, wszystko było dobrze, nic się nie zacinało, wszystko było ładnie, zgrabnie, elegancko. Ale końcowo jak się film już jakby zrobił, jakby się no, skończy nagrywanie po prostu, to się film się robi.
Siema, Krzychu. Montuję ten film aktualnie i w skrócie powiem tyle, że Kubie chodziło o to, że jak skończył ten film i ja go po prostu dostałem, wysłał mi to po prostu, to było w 2 FPS-ach, tego się po prostu oglądać nie dało. Dlatego po prostu ten drugi odcinek odpadł i tyle. Cześć.
No i niestety wylądowaliśmy tam, gdzie teraz w tej chwili jestem. Niestety wam nie pokażę, co tam się działo, ponieważ pliki zostały już stare na starym komputerze, a stary komputer już jest schowany, ogarnięty i nie wiem, czy jest sformatowany. Nie wiem, zależy kiedy to oglądacie. W każdym bądź razie nawet nie pokażę wam, co się stanie, ponieważ jestem w miejscu, w którym nie wyjdę tak szybko, ponieważ stamtąd przyszedłem. No i latać jeszcze nie umiem, ale no, to jest tam. Więc niestety tak jakoś wyszło. A więc jesteśmy tutaj. Okej. Po prostu chcesz te kwiaty do róży, by uzyskać biały kolor, to możesz wessać kolor praktycznie ze wszystkiego. O! I co, teraz fioletowe coś będzie? Okej. Nasze poty... Ty, tam było coś, żeby być świętym. Tam ziomek w środku był... Miał taką złotą aureolę miał. O takie coś. O takie coś nad głową. I żółty kwiatek by się przydał. Albo żółty przedmiot. Może to nie musi być kwiatek. A się świeci.
Opa. O. Ziomek, chodź ty. Chodź. Pewnie po to to jest. Ja też chcę. No. O. Okej. A tutaj się nam otworzyło przejście. Już naukowca mamy. A zobaczmy, że tam nic więcej nie mamy do zrobienia. O, monetki. To się zawsze przyda. A dźwięk jak z Kangur Kakao normalnie. Jak się dukaty zbierało. Kangur Kakao oczywiście raczej nie będziemy kontynuować, ponieważ no nie do końca wam się to podobało. Z tego co tam widzieliśmy. Cześć Dziadzio. Nie zastrzelisz wrogów, dopóki nie wyłączysz generatora tarczy, przykro mi. Co to ma oznaczać? No faktycznie nic nie zabiorę. Ale tak już jak najbardziej można. Tutaj za mną się krył. Co to jakieś tarcze są? Nie wiem, dziwne. O, to jest ten. To ten wredny. O ty. Jeszcze zdążył uciec. Jakiś zielony coś. Chyba na razie nie dam rady przejść. Jakieś fioletowe. To musi być na fioletowo mamy strzelić? Chyba, że tym jakoś. Nie. Nie. Na drzewo. Chyba nie w tą stronę miałem skoczyć. O, jakoś tak chyba miało być. O, mamy tą skrzyneczkę. Elegancko. Ta skrzynka była potrzebna, jak dobrze pamiętam. 140! A weźmy sobie to. Szybciej się będzie odnawiał. No i teraz, kurde. Elegancko. Jakieś schody do góry mamy. O, jakieś kolejne monety. Tu coś białego.
No to czerwone. To chyba nie tak. Karta graficzna? Karta! Ej, bo... Czy co otrzymam, to coś mi przypomina? Idziemy to pokolorować. Czyli tutaj trzeba było coś zrobić. Tam czerwony był jakiś potrzebny. Nie ma problemu. Pup. No i idąc logiką tej gry, to powinno zadziałać. Działa. A mogę strzelić, żeby zadziałało? Oj. Chyba nie. O, tu jest jeszcze czerwone. Pieniążki. Pup. O, i nie ma tarczy. Elegancko. Jeszcze biały tam był potrzebny. To się cofnijmy. Pup. Dzień dobry. Tu więcej tych kart graficznych. O, ta zielony. Dobra. To nie jest ta przypadkiem ta beczka? Jest. Elegancko. A jak weźmiemy sobie to. Rzucimy. Sobie wezmę. Szybciej będzie. O, jeszcze na zielono. Bo liście spadają, spójrzcie, tak? Dobrze myślę? Dobrze myślę. A to najpierw zrobimy tak. A potem na zielono sobie zrobimy. Jednak zielony to był. Ale fioletowy pewnie też się przyda. Dobra, mamy już ten zielony klucz, kartę graficzną. Dziwne, nie mam tego pojęcia, co to mogło być. Pip. O, ale pieniądze. Co tu mamy? Obrażenia pistoletu. Bierzemy. O, znowu plambusy, jak dobrze pamiętam nazwę. Mamy sekret jakiś. Obrażenia miecza. Przecież ja mogę zrobić tak. Czyż nie? Oczywiście. Wiem co. Tak. No to fioletowe, ja mam kostkę fioletową. Ja mogę stanąć na guzik i tak zrobić. Boing. Je, otworzyło się nam. Let's go.
Tu mamy coś. Ale najpierw zobaczmy sobie tutaj, może coś jest. Guzik, guzik. Okej. O, tu też mamy coś takiego. A to jest guzik. Aha. Okej. Jakieś żółte coś. Tu mamy jakieś przejście. O! Oho, takie buty. Elegancko. O, i teraz możemy sobie nawet tutaj wejść. O, i skrzyneczka od razu, sekret. No pieniążki przydadzą się. Ale gdzie wy spadacie? Myślisz, że dam radę na to wskoczyć? Może z odrobiną szczęścia. A pójdźmy sobie tam. O, tutaj pójdźmy. Okej, dobra. Ale zejdźmy tutaj. Co my tutaj mamy? No znowu to. Jakiś wyłącznik. Czekaj, to jest kabel. Żebyśmy się jak najszybciej tego pozbyli. To Boże, jak to jest daleko. Tutaj ten guzik to wyłącza? Jakieś windy, nie windy. Co tu mamy? Jakieś drzwi. Halo, puk, puk. Komornik. Co my tutaj mamy? O, po drzwiach możemy skakać. Ojoj. Okej. Jakieś buty. Uuu. Okej. Ej, tam jakieś kołki. O, takie kołki były. Też niebieskie.
O! No i taka sprawa, super. Przejście mamy. To wszystkie takie kulki może weźmiemy. O, jeszcze takie coś mamy. Tutaj takie coś mamy. Okej, to jest chwilowe. Boing. Okej, to sobie wrócić. Tutaj mamy też jakiś kołek. Aha. I tak możemy do góry wejść. No spoko. No i tak możemy wrócić. Dobra, rozumiem. Tam też jest jakiś kołek. O. Oho. To jest spoko. Okej. Też spoko. O. O, i tu się odpaliło. Oj, to musimy jeszcze jakoś odpalić w takim razie. Tak nie da rady? Nie, tak nie da rady. Zdecydowanie. To jakiś coś jest. O. Dzień dobry. Znowu ty? Ale pukałem. Ile pieniędzy? Boże. Życie mogę sobie teraz ułożyć. A dokładnie moje upgrade'y. No, prąd przenieść, albo strzelić przez to. Tak. Okej. Dobra, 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 dobra. Idziemy szybko tutaj. Cyk. Wystarczyło pobiegać i pomyśleć. Co to robi? A, okej, takie coś. Boing, robimy tak.
O, i nam otworzyło przejście. A co my teraz tutaj mamy? Jakoś tak mam strzelić? No koniecznie tam jest, tam coś jest, ale... O, tutaj jest ten... O! Coś mamy, widzowie, coś mamy. I teraz kliknęło i teraz co kliknęło? O, tam otworzyło. Elegancja, Francja. Dobra, weźmy to, pójdźmy sobie tam, od razu to zanieśmy. Fajnie, taki bajkowy klimat jest, taki... Taki spoko jest. Tęcza jakaś. O kurde, dobra, ich nawet nie pokonam tak łatwo. Ojej. Wyłączmy to. Elegancko. Wyjaśnieni. Trochę pieniążków zebraliśmy. No mieliśmy zobaczyć, co my tam mamy. O. Się wleczmy. No ja za z nimi. O Boże, jak to jest dziwne. To chyba jest to dziwne przejście. Jakieś niebieskie rury, to jakiś kluczyk jest potrzebny. Zejście na dół. A zejdźmy. Co my tutaj mamy? O, tu byliśmy na samym początku. Ej, coś się stało, oni sami tu wody nie mają. A, bo oni nam zepsuli. Dobra, że tak to działa. Szczerze? Moglibyśmy w tej chwili się wrócić tam. Ale nie wrócimy się.
Obrażenia do pistoletu, elegancko. Kolejne jakieś pieniążki. Znowu oni? O, klucz. O, dziurka. Dzień dobry. A, to jednak to było to. Okej. Cyk. To chyba nazywali w to. A nam pieniążki się przydadzą oczywiście. Coiny. Boing. No oj kurde. Okej. O, tutaj. No przecież widzę, zobaczcie, co tu się dzieje. Czyli miałem rację. To jakaś kulka z... Pieniążek. A, okej. Jakaś piłka. Jak się odpalało mapę? Chyba nie mamy jeszcze mapy. O, ile tu jest rzeczy. Co to? Łamacz tarcz. Uuu, przyda się. Szybko uzupełnienie amunicji. Szansa na obrażenia krytyczne. Wszystko weźmiemy.
Dobra, widzowie. I tym pięknym akcentem będziemy kończyć odcinek. Oczywiście, jeżeli wam się podobają tego typu odcinki, piszcie komentarze koniecznie na dole, łapeczka w górę dla zasięgu, i żeby nie przegapić żadnego odcinka w sobotę i niedzielę o 17. Ja byłem Kuba, pa i cześć.